Ja tonę! Ja tonę! Tonę! Help me! Co to jest?
Hej, tutaj MrNiqraz i są ze mną.
Cześć, Śmieciu z tej strony.
I cześć, Jarusiak.
Tak, i jesteśmy na mapce... Na jakiej mapce? Jarek, czytaj, na jakiej mapce jesteśmy.
No to mm, welcome to Stick Tower. Medziu, odsuń się.
My...
Nie.
Puknij sobie w mikrofon, bo ci bzyczy.
Mapy Dragonic dwieście dwanaście, okej.
Mi?
Już sobie pukam.
Nie, temu pukaczowi. No już.
Wypukałem?
Tak, wypukałeś.
Dobra. Play on peaceful. Do not break or place blocks. Have fun. YouTube Dragon Maps. Dragonic, I'm sorry. My English is...
Dobra, zaczynamy, koniec.
I te są moje.
A! Tepło mnie. A po co?
Ej, tu jest... What?
Jestem mądry! Można wyciągać ze skrzynek pnącza?
Tak. Ale nie, ale nie wolno ich stawiać.
O.
No znowu żeś się bawił przed odcinkiem.
Czym?
<laughs>
Ej, nie mogę wyjść. No jak to czym?
Ach.
Krzyżowaniem gatunków.
Boli biedosek, babusiu.
A cię boli?
Ej.
Weź wodę morską.
Nie. Witotas. <laughs> Woda mineralna Witotas.
Ej, ile ci zapłacili? I dlaczego mi nie zapłacili?
<laughs> Nie zasłużyłeś.
Fajny parkour, malutki.
O mefygymy.
A, to że spadłem.
Gdzie?
Jesteś rudy.
Nie wiem, a to jest czarny.
Wiem, wiem.
A, spadłem na sam dół, fajnie.
Fanferz ma to! Jak to jest głupie. No i no jeszcze spadłem z tego.
To nie ja, to Mydziu.
Nie, wcale.
Ja jestem na dole.
Co to się zrobi?
Ha, co na mnie zwala?
Też szmata jedna głupia menda łysa nieogolona.
Ej, ale bez przekleństw.
Tego, bo cię zablokują?
No jeszcze nie złożył tego, nie, nie, nie lubię cię.
Czego nie znoszę? Znosisz.
Nie, nie.
O.
Będziesz musiał...
Rozwalę tą grę na łeb, na szyję.
Ej, co będzie, jak ja spadnę na sam dół? Wow.
O nie.
No zabijesz się. Obstawiam.
Posuń się.
A ja nie mogę obstawić.
<laughs> Mysiu!
A.
Ja wiem, co on, wiem, co on ci...
Zabiję cię. A zresztą spadłem.
<laughs>
Ej, checkpoint, a checkpointy nie działają.
Mysiu, nie lubię cię.
Set home.
Chyba nie działają.
Nie, nie.
Będę tak sk- Ej, będę tak skakał po jednym klocku przez cały ten parkour.
Nie, to mi wa...
Dobra.
Daleko.
Dobra. Tylko przeskoczę ten dziesięciokratkowy i teraz będę leciał.
Klikaj.
Ale to nie działa ten checkpoint, przykro mi.
No czemu tam się nie da wejść?
Nic się nie działa.
Wytyfy.
Gdzie? Ej, tam jest skrzynka! Dobra, kij. Właśnie mamy tu pozbierać dziesięć patyków. Nie wiem po co.
No ja nie, ja nic nie wiem.
Ta gra jest chora.
Dlaczego? To, to niech weźmie apap.
No bo jest chora. <laughs> Nie.
Jaki suchar.
Get the fuck out!
Co zrobiłeś, że died się wyświetliło? Nie powiem.
Nie mam dostępu do tych komendy, tepnijcie mnie tam.
Tylko, tylko mnie nie zrzuć.
Nie, tam miałem marchewki!
Marchawki.
Dobra, teraz.
Wow. Ej, to ponieważ nie mamy checkpointów, to będę sobie walił.
Fajnie, sprint mi się nie włączył.
Co?
Sprint mi się nie włączył. Nie do...
Jarek.
Nie do jump.
Ej, boję się.
Jarek, słuchaj,
O!
Fuck it.
patrz. Patrz.
<laughs>
Ja nic nie wiem.
Skin cheaters. Nie, nie, nie! Pierniczę tą grę.
O.
Czemu żeś krzyżował gatunki przed odcinkiem?
Co?
<laughs> Zobaczysz na nagraniu.
Chodź, Jarku.
Jumpaj.
Ale ktoś to musiał zrobić.
Kurde. No to nie ja. To jest wszystko wina Katia. Nie Katia. Headshot. Robię filmiki dla... Bo. No bo lubię to robić.
Dla Madagaskaru.
Nie, bo lubię to robić.
Nie wydzieraj się, ej, ścięło mi jak się wydarłeś, ej.
Sorry.
Lubię jak wczoraj. Dwa razy.
Ej, weźcie...
Nie, nie lubię tej gry, nie.
Albo dobra.
To jest psychicznie chora gra.
Powinno być w miarę.
Ej, bo żebym ja tego... Ej, gdzie wy jesteście?
Okej.
Przy tych drabinkach, przy tych, tych.
Popieraj.
Trap, przy tych trapdorach.
Ciebie... On cię cały czas na tych trapdorach trzyma?
No.
Ej, bo ja tą mapę przejdę sam w pięć sekund i zaraz będzie odcinek pięciominutowy.
Ej, nawet nie mam dostępu do sethoma, serio?
Jarek.
Właśnie, to dzięki, że mi przypomniałeś.
Jarek, przesuń się w lewo.
Daj mu opa jakiegoś albo coś.
<laughs>
O, nie! Spadłem. Home. Umarłem. Ej, wszystkie itemy straciłem.
Co ty będzie robisz?
Nic.
Mój, mój mysi królik.
Nic nie widziałem tam.
Czekaj, ta. Pyk, pyk. O.
O, <laughs> wyskoczyłem.
Nie do parku.
Ej, ja się tu boję. <laughs>
Kogo?
O, lagi się zaczynają powoli.
Ej, po co nam te patyki, jak...
W którą stronę? Czekaj.
Ej, ja sczytuję mapę.
<laughs>
Sczytowałem. O nie!
Jej, przeszedłem, no tu skrzynka jest.
Dobra. Co? Gdzie, czemu świat się nazywa Cox?
Znalazłem patyk, ha.
Nie, dość, koniec tej gry.
Pomu- pomóc ci?
No dobra.
Ej, bo ja zaraz przejdę całą mapę bez was. <laughs> Naprawdę. Jarek, a co ty masz za problem, że ty nie możesz przejść?
Nie.
Bo cały czas ładuję czołem, coś jest, coś dziwnego.
O.
<laughs>
Jest, dobra. I tu jest, działa ten checkpoint?
Ej. Bo ja tu...
Aha, nie mam, nie mam permisji, okej.
Ale wyskoczyło na czacie.
Wyskoczyło. Co ci się wyświetliło?
Jarusiak.
No co jest, ej?
O.
Nie mogę trafić.
Tu nie mogę meczu obstawić.
No, <laughs> ej. Nie umiem skoczyć.
Okay. Musiałem się po szyi podrapać i mnie myszka uciekła.
Czemu wy nie jesteście tu ze...
Uratowałem cię.
Czemu wy...
<laughs>
Ej, czekajcie, muszę...
Chodź.
G.
Chodź tu.
Jeszcze raz, okej.
No, no mamy twoje marchewki, wróć.
Dobra, weź sobie, tak ginę co chwilę.
<laughs>
Myszka mi uciekła. Aha.
Aaaa.
Myszka.
Proszę, tu bez skojarzeń.
No cofu mnie, szmaty.
Wróć.
Tak, a, bo masz cheaty i cię anty-cheat cofa.
Cofu mnie. No, no cheaty. Dupy mamy, nie cheaty.
Ja ci pomogę. Chodź. Chodź, Jarku, chodź.
No widzisz, mówiłem, masz cheat.
No. Szybko. Uratowałem.
W razie czego sobie ustawię tu set home'a, bo nie wiem, gdzie mam ustawić. Aha.
My nie używamy set home'ów, wiecie. Albo ja się chodzi te podobnie, albo ja do niego.
Mi nawet nie działa, nie mam dostępu.
To byśmy przechodzili za każdym razem, za każdą śmiercią.
No cofu mnie, byłem przy końcu prawie.
Tak, tak.
Wróć.
<laughs> Przy końcu,
Wróć.
Ci mówię, że byłem prawie przy końcu, to mnie...
przy końcu mapy byłeś. Ej, bo ja skończę mapę bez was zaraz.
No jesteśmy bardzo daleko. Jarku, nagrywasz? Nie.
Ja nie. Ja nie grywam z fafę. Jeszcze raz mnie depnij, bo spadłem z drabinki, pamiętam.
<laughs> Nie nagrywam z fanpy, nie wcale.
Ale czy ty nagrywasz teraz?
Z razem. Nie, nie nagrywam z nim.
Ja tylko...
Nie chodziło o to, tylko chodziło o to, że chodziło o to, że właśnie nagrywamy.
Kurde, wyszedłem stąd. Nie, nie, w tym momencie ja nie nagrywam. Coś ty zrobił.
Coś mi zrobił. Coś ty mi zrobił.
O! Ej!
A, zepsuła się, okej.
Ej, czekajcie, ja mam pomysł.
Okay. Jeszcze raz.
Ja tu sobie zrobię set home'a.
Jarku. Ja, o, cicho.
Ej, bo... Ej, gdzie jesteście? Takie pytanko.
<laughs>
Wróć do mnie, Jarku.
Ej, chłopaki.
Ej, daj mi w ogóle opa, bo tak to bym sobie sam wracał, a tak wiesz.
Ej. Nie dawaj mu, on sobie włączy game moda i zbanuje wszystkich.
Skoczyłem.
Ach, no nie mogę przejść.
O, pff. A tak coś by sobie dorobili.
<laughs> To i lecimy na start.
No nie denerwuj mnie.
<laughs> Jesteśmy obydwaj w środku i od startu zaczynamy.
<laughs> Dlaczego ja spadam stąd? Jak tu wejść? Jak tu wejść na tą drabinkę, Jarek? Znajdź mi w necie.
Nie mam wiedzieć.
Ja tu byłem przed chwilą, czekaj. No!
Cicho, jeszcze nie ruszył się.
Ej, ja tu spadam.
Mm.
W ogóle się życie nie regeneruje nam. No daj mu żeż tego opa.
Dobra, nie dawaj mi opa.
No co za typ.
Nie, to nie.
Myciu, T P to me.
Nie, ja nienawidzę tych.
Super.
Tak wyglądało, no.
Tu będę ginął cały czas.
O, pff.
O, dobra, nie będę ginął.
Poszedł.
Tak się rozkwasiłem troszeczkę.
Aha.
Wy ty fy! Czemu mi na początek tepłeś?
To ja się będę ciebie tepnął. Teraz spadł.
O! Patrz.
Kolejny parkour.
Ej.
Jeszcze zaczyna, że skakać po rokach.
Ogól pachę, ziomuś.
Gdzie są moje króliki w ogóle? Mysi króliki.
Myśl sprzęt. Hmm.
Mysi sprzęt to już był.
To tak stoi, to Katka i Szuli.
<laughs> Co?
I żuli. Nie lubię parkurów.
Nie, nie regeneruje mi się życie, ratujcie.
Zostało, no?
Od wczoraj.
No nie, no nie regeneruje mi się.
Po pomóc ci, Jarku, bo już doszedłem na górę.
Yy, czekaj. Może, <laughs> może sobie sam poradzę, dzięki.
Ej, jeśli się łaskawie spytam, gdzie jesteście?
Na początku.
<laughs> Tak?
No.
Mhm. Aaa, wskoczyłem!
No, znowu mi ścięło, jak się wydarłeś, ej. Co? Jedno serce. <laughs>
Tak?
Aha, tu.
Ej, przejdziemy tą mapkę w pięć minut.
Mogę ci schylać?
A ty przejdziesz tą mapkę w pięć minut, nie wiem jak ja.
No to... No, naprawdę, im wyżej wchodzę, tym niżej spadam, naprawdę.
Gdzie teraz? Mydziu, cheater jesteś.
Nie. Tylko pomagam ci tepam do mnie.
Checkpoint! Tak mi nie działa.
Który żeś ty ten checkpoint trafił? Gdzie wy teraz jesteście? Nie, nie, nie denerwuj mnie, że na trapdorach.
Przy drzewku.
W jakim drzewku? Jesteśmy na wielkim drzewku, jakbyś nie zauważył.
To, to jest drzewko miłości.
To wcale się idzie. Jestem jakieś koślawe gałęzie.
To jest wielkie drzewko miłości.
Mikołaja. Aha, już byłem w tej skrzy...
A, to jest to.
Aha, ja tu zdedałem. Dobra, nie będę sobie dawał.
O, spadłem na sam dół.
Nie będę sobie dawał checkpointów.
Jesteś nobem. Świadom to sobie sobie.
Jak mam tu wskoczyć?
Skacz po gałęzie.
Aha, dobra.
Jak najszybciej.
Ej. Stick Tower osiem. No dobra, to jeszcze nie koniec.
Ciekawy ten parkour, powiem, ale...
Ale, ale nie przeszedłem nawet jednego tego poziomu, tak?
Też,
<laughs>
No, przeszedłem.
to spadał.
Zobaczymy.
Będziemy cały czas tepał.
Zobaczymy, <laughs> czy mnie dogonicie.
Mogę go zepchnąć do nas?
Fan, nie przepraszam, nie kuraza. No ty zablokowała mnie gałąź, Mydziu T P.
Kogo? Ej. No co? Tak, tak, na pewno tu doszedłeś.
Ja, ja doszedłem, ale on nie.
Tak, tak. <gasps> Co? Myślałem, że tu się da. <laughs>
Jak ja tu mogę iść?
Ty ta ta.
A.
Nie możesz wejść?
Ty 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 ty.
Aha, tu był skrót. Ja sobie zrobię stronę.
Ej, ile macie patyków?
Tak.
O fuck, spadłem.
Ja mam jeden jak na razie.
Jest.
No, to nie działają.
Ej.
Ej, to jest głupie. Mogę postawić, ale już nie mogę zniszczyć.
Ej.
Masz.
Ej.
Masz, Jarek.
Thanks for playing.
Na dole masz.
For <laughs> Stick Tower.
Wiem, ale nie mogę stawiać, bo są te.
Ej.
A bo to nie na których drzewie nie możesz. Nie mogę.
E, bo są te półpłytki.
Głupie.
Cały czas spadam przez to gówno.
Ej, nie wiem jak wy, ale ja zebrałem już ponad dziesięć patyków. <laughs>
Ja mam jeden.
No dobra, żeby nie było. No, jest dziesięć. Jest dziesięć. Widzowie widzą, jest dziesięć patyków.
Ty acyky.
Nie masz nic.
Kazał nam zebrać dziesięć.
Dobra.
Jest dziesięć.
Czego niszczy, czego niszczysz trapdory?
To nie ja.
Ta gra wyniszcza moją psychikę.
Moją też.
Będzie, po co ci patyk z knockbackiem?
Ej. Ej.
Właśnie.
What? Co się dzieje?
<laughs> Fuck it game!
<gasps> Uff.
<gasps> Drabinki.
Gdzie wy jesteście?
Dzięki za drabinki, pan.
Nie ma sprawy. Bo ja już przeszedłem mapę, nie wiem jak wy. No czemu to tu zostało? Co jest? Ja tam idę do was.
Jarek.
<gasps> Jedno serce.
Oj, żeby się zepsuł. O!
Dobra, ja lecę na razie.
Dobra, słuchajcie, dzięki, że oglądaliście, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Ej, nie. <laughs> Poże- pożegnajcie się.
Gin.
Aha.
Ja go wysypałem.
Pożegnajcie się.
To wiem kto baka.
No pożegnajcie się pięknie.
Gin. No, siema, cześć i czołem.
Jarek, żegnaj się, bo jak nie to...
Jarek, Jarek ma focha. Ej, ja jeszcze zrobię spektak spektakularne coś.
Co? Spawn ender, krysz- ender kryształ?
Nie, gdzie ty jesteś? T P.
Yy, koło Jarka. Ej, bo Jarek się nie pożegnał. Tak nie może być. Musimy się na nim zemścić.
A, sobie włączyłem G M A i teraz.
Ej, co z nim zrobimy? Ja wiem, co z nim zrobimy. Dokładnie. Dobra, no to co? No to cześć.
Jest, gdzie? Ja jeszcze jako nie skończyłem.
<gasps>
Nie ja. Mogę być to. Nie wam. Tu, tu, tu. To jest jeszcze jedna kula, sobie walniemy.
Dobra, no to cześć.